Siemano, dzień trzeci. Zapraszam do oglądania. Przestał lecieć olej z przekładni cztery na cztery. Jak widać, trochę już tu działam. Tu rozpięte, tam na jednej tylko śrubie złapałem, bo odkręcam z dołu. Ogólnie wisi już całość na żurawiu. Ej, w sumie nie wiem, co tu się od wczoraj zmieniło. Bo tak wpadłem, od razu zacząłem działać. Tu porozbierałem trochę, rurę to wywaliłem. Odkręcony mam, odkręconą mam przekładnię od skrzyni. Teraz ją właśnie będę oddzielał. Nie wiem, czy, czy olej ze skrzyni nie zejdzie, jak oddzielę przekładnię od skrzyni. Mm, nie wiem, nie powinien, ale zobaczymy. Yy, półosi wyjąłem. Jest jedna, z drugiej strony tam leży druga. Nie będę pokazywał. Yy, yy, wał odkręcony. Tu trochę właśnie porozbierane. I co się nie da. No, możecie obstawiać, czy się zmieści, czy się nie zmieści. I skrzynia została na dole. No, dwumasa wymieniana i widać, że wymieniana. Jakby się ktoś zastanawiał. Bez podnoszenia maski, jak widać, natychmiast mija się ładnie. No i tutaj brakuje tylko tyle, co wyjadę do tyłu i podniosę, już tu się minie elegancko. I zostaje wielka dziura. Fajnie. Udało mi się wyciągnąć to. Jeszcze trochę rozbiorę dzisiaj. Tak to wygląda. No i na dzisiaj kończę robotę. Z góry mam trochę rozebrane. Z frontu też trochę alternator wyleciał. Tutaj osłony i napinacz.
Trzeba teraz uważać, kurde, jak się chodzi. Po czym się chodzi. E, turbo wyleciało. Od razu jutro wiozę do regeneracji. Zawalone. Tutaj jeszcze nie ma tragedii. Znośnie, znośnie jest. Wałeczki też ładne. Te krzywki tu takie malusie. Ale jest ok, nic się tutaj nie dzieje. Nie wiem, kamera się zaczyna psuć. Nie wiem, w którym miejscu się wyłączyła. E, ale zakładam osłonę. Mam turbo wyjęte. Tutaj wszystko ładnie wygląda. Mam pozdejmowane już wszystko. Wtryski gdzieś tam leżą dalej. Alternator, osłonę rozrządu, napinacz. E, jutro też wymieniam. Chyba to nagrało się jeszcze. Ten pierścień tam w tym wale. E, tam pierdoły leżą też. Jutro trochę posprzątam, ogarnę tutaj, bo się zrobił Saigon. <clears throat> Ten olej jutro też wyleję. Dzisiaj tylko odstawię, opuszczę to wszystko, niech to sobie stoi na ziemi, żeby w powietrzu nie wisiało. Aż tyle nie mam zaufania do tego yy, żurawia. No, tutaj zawalone olejem brało. Yy, no i co? I to tyle w tym krótkim odcinku. Jutro się może więcej będzie działo. Jutro wiozę turbo. Niech już zaczynają dłubać. Tak więc to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć.